Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj dosyć nietypowo zacznę. The only minutes to go before the first siren starts blaring. <laughs> Brzmi to może dziwnie, ale jest to nawiązanie do dzisiejszego filmiku. To oczywiście była jedna z reklam Twitch Prime'a. W ogóle trochę jestem zły na Twitch Prime'a, bo głównie zdecydowałem się na zakup właśnie przez to, żeby nie było reklam, a teraz nie da się ich uniknąć na telefonie. Także będę rezygnował z Twitch Prime'a. No ale właśnie, czemu tak zacząłem? <laughs> Bo dzisiejszym tematem jest dubbing. Top 10 według mnie kart, które mają najlepszy polski dubbing. I tutaj chciałbym od razu zaznaczyć, że zarówno jest to, może być w trakcie wprowadzenia karty do gry, jak i podczas ataku, bo niektóre właśnie te teksty bardziej mi się podobają podczas atakowania danym stronnikiem, niektóre podczas jego samego wejścia do gry. Więc tym się dzisiaj zajmiemy, także moja lista top 10 już za chwilę dla Was. Dziesiąte miejsce to Kiełzar Totemistrz. Już się uciszam.
Masz dla mnie rybkę?
Masz dla mnie rybkę? No i jeszcze zaczekamy, jak zaatakuje, <laughs> bo to nie tylko masz dla mnie rybkę, tylko jeszcze podczas ataku. Co mówi nasz kochany Kiełzar Totemistrz, jak atakuje?
Rybka, rybka!
Rybka, rybka.
Rybka, rybka!
Rybka, rybka. Starał się też naśladować <laughs> i możecie ocenić mojego skilla później.
Rybka, rybka!
Rybka, rybka. Także to jest moje numer 10, Kiełzar Totemistrz. Dziewiąte miejsce na liście zajmuje Druid Kłów. Druid Kłów. Już się uciszam.
Węże. To muszą być węże.
Węże, to muszą być węże. <laughs> To właśnie jest Druid Kłów. Numer 8 to Zamaskowany Gladiator. Dyczeka Jujama! Dyczeka Jujama! <laughs> Numer 8. Miejsce siódme przypisane jest dla Wkurzotrona. Witaj, witaj, witaj. <laughs> Myślę, że ten dźwięk dla każdego jest dosyć irytujący. W obecnej mecie mieliśmy troszeczkę tych wkurzotronów, szczególnie jak Giggling Inventor był <laughs> nieznerfowany. Ale witaj, witaj, witaj. To numer 7. Na szóstym miejscu znalazł się nikczemny Wichrzyciel.
Twoja matka była murlokiem.
<laughs> Twoja matka była murlokiem. Piękny wrzut. Że nasz karczmarz Garosz się przestraszył, ale mu wrzucił. Twoja matka była murlokiem. A jak na boisku szkolnym <laughs> dzieci 5, 6, 7-letnie jak na siebie wrzucają, to taki wrzut twoja matka była murlokiem. Myślę, że byłby najlepszy ze wszystkich. Także <laughs> nikczemny wichrzyciel numer 6. Na miejscu piątym znalazła się sprzedawczyni lodów.
Słodkie przysmaki za skurczone łepetyny.
Słodkie przez smaki zakruszone łepetyny, ale jeszcze zobaczycie, co ona mówi, jak atakuje. To jest dopiero coś. I głównie za to jest to miejsce piąte.
Zmrozi ci mózgownicę!
Zmrozić im mózgownicę!
Zmrozi ci mózgownicę!
Zmrozić im mózgownicę!
Zmrozi ci mózgownicę!
<laughs> No i mrozi sprzedawczyni lodów mózgownicę, nasz numer 5. Na miejscu czwartym znalazł się Śniegoczłap. Łupu cupu, łupu cupu. Jeszcze też zaczekamy na jego tekst w trakcie ataku. Łupu cupu, łupu cupu.
I grasz z ogniem, moje dziecko.
Łupu cupu. Łupu cupu. Łupu cupu. <laughs> Więc bardzo się nie wypowiada jakoś elokwentnie, po prostu cały czas tylko łupu cupu, łupu cupu, łupu cupu, łupu cupu, łupu cupu, łupu cupu, łupu cupu. No okej, panie Śniegoczłapie, okej, I can deal with it. Numer 3 w naszym zestawieniu to Ginyu Wodny Mówca. Ginyu Wodny Mówca. Już się uciszam.
Oby nigdy nie przemokły ci stopy.
O, nie przemokły ci stopy. Ale jeszcze też poczekamy na jego efekt podczas ataku.
To z Dingo!
Czas Dingo. I co nasz kochany Ginyu mówi w trakcie ataku?
Nadciąga fal.
Czy to nie jest piękne?
Nadciąga fal. Nadciąga fal.
Nadciąga fala la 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 la. Nadciąga fala la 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 la. Nadciąga fala la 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 la. Także tak rozpoczynam podium. Jest to Ginyu Wodny Mów. Czas na drugie miejsce. I kto zajmuje tą wspaniałą pozycję na podium? Drugie miejsce prawie na czele stawki. No, nie mógłby to być nikt inny jak tylko Ponury Klient. Czy pamiętacie tę kartę?
Do bitki i do wypitki!
Do bitki i do wypitki. Oczywiście zaczekamy też w trakcie ataku jeszcze oraz rozmnażania się. Do bitki i do wypitki.
Wszyscy razem. A co jak się rozmnażają? Rozwalmy tę budę! Nie mogło być inaczej, tylko rozwalmy tę budę! Wszyscy razem i co wszyscy razem, panie ponury kliencie? Rozwalmy tę budę, dokładnie tak. Numer 2, ponury klient, rozwalmy tę budę. Do bitki, do wybitki. <laughs> Ponury klient, number 2. Przyszedł czas na numer 1, zwycięzca naszego zestawienia. Co to jest? Jak myślicie? Czy przeczuwaliście to? Kiedyś na streamie może o tym wspominałem. Ale jak dla mnie jest to bestia. Nie samo wejście bestii, ale dokładnie wiecie co. <laughs> Ona przyzywa Finkosza Roguźnika i zobaczcie, co się dzieje, jak przyzwie tego Finkosza Roguźnika. Więc najpierw go zranię, w kolejnej turze go dobiję.
Więcej! Pragnę więcej!
Co czeka w bestii? Finkosz Roguźnik. Co się dzieje? W trakcie ataku ona też tylko syczy. Ale co się dzieje, jak ją zabijemy? I to jest ten dubbing, który wygrywa właśnie kiedy przyzywa się Finkosz Roguźnik. Nie samo przyzwanie bestii, nie sam dubbing, kiedy ona atakuje, bo tylko jakby tutaj się złości na naszego przeciwnika, próbuje go wypłoszyć, ale to, jak się pojawia Finkosz Roguźnik.
Siedziałem w środku od miesięcy.
<laughs> Siedziałem w środku od miesięcy. To jest zwycięzca mojego zestawienia. Numer 1 bestia, tak naprawdę Finkosz Roguźnik, który wychodzi z tej bestii, czyli siedziałem w środku od miesięcy. To jest zwycięzca naszego zestawienia. Tak oto prezentuje się moja lista top 10 dubbingu. Podobało się? Mam nadzieję, że tak. Jeśli podzielacie mój entuzjazm, to oczywiście dajcie lajka <laughs> pod filmikiem, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Bardzo duże wsparcie mi to daje. Oczywiście dajcie znać w komentarzach, jakie karty z dubbingiem Wam się podobają, co byście umieścili na tej liście, co byście z niej wyrzucili. Każdy ma oczywiście inne preferencje. Takie są moje. Mam nadzieję, że Was zaciekawiłem i że dyskusje pod filmikiem będą zagorzałe. Także dziękuję serdecznie za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!